Proszę Państwa, otwieram dyskusję. Otwieram dyskusję, bo myślę, że to nie wyczerpaliśmy w tym panelu oczywiście bardzo wielu zagadnień. To są tylko wybiórcze kwestie, które podnosimy. To jest dyskusja bardzo, znaczy debata, która będzie trwała przez długi czas, więc zwracam się do Państwa. Czy Państwo macie jakieś komentarze? Czy Państwo, bardzo proszę, zaczynam, przepraszam, widzę Pana profesora Winczorka. Bardzo proszę.
Przepraszam. Ja, ja mam do pani profesor Wyrozumskiej pytanie, które się sytuuje na granicy między prawem międzynarodowym a wewnątrzkrajowym polskim, ale zwłaszcza konstytucją, i dotyczy trybu przyjmowania przez Polskę tych ustaleń, które będą wprowadzać Unię Europejską w obręb tej konwencji. Mianowicie tutaj była mowa o tym, że ta konwencja stanie się czymś na kształt, a może staje się po prostu aktem z punktu widzenia Unii o charakterze aktu pierwotnego. Jeśli tak, to jak byłby taki akt przez Polskę ratyfikowany? Czy tak jak <clears throat> były ratyfikowane te akty, które, na mocy których Polska przystępowała do Unii, a potem, prawda, przyjmowała traktat reformujący, ten traktat lizboński, bo to jest sprawa istotna. Jeśli tak, to te wymogi proceduralne, prawda, znacznie podwyższone w stosunku do innych, leżące po stronie parlamentu, ale ze dwie trzecie głosów, tak, a ewentualnie może nawet i referendum, one mogą stanowić, kto wie, czy za parę lat tak się nie stanie, jakąś przeszkodę dla nas, by się na taki, taką, na taką decyzję zdobyć. Czy też wystarczyłaby ratyfikacja no, na podstawie zgody wyrażonej w ustawie, ale zwykłej ustawy? Ja nie, nie mam pewności, czy to jest taka umowa, która przenosi jakieś uprawnienia na rzecz Unii z rąk władz publicznych polskiego państwa. Pani profesor mówiła w pewnym momencie, że rozszerza się zakres działania Unii przez ten, przez ten akt, no to by mogło znaczyć, że się właśnie tak stanie. Czy też rozszerza się, no można powiedzieć de facto, ale nie rozszerza się de jure, nie ogranicza to zakresu władz, władz państwa polskiego, no, biorąc pod uwagę to, że już jesteśmy członkami Rady Europy i ta konwencja, prawda, właśnie z niektórymi przynajmniej protokołami dodatkowymi nas wiąże.
Może od razu bym poprosiła, będzie.
Ale to jest do tego, to jest jakby uzupełnienie do tego pytania.
A do tego, to bardzo proszę pan minister Dziadek.
Bo ja chciałem jeszcze troszkę pokomplikować pytanie skłonione przez, do tego przez pana profesora Winczorka. Bo oto całkiem realnie na podstawie traktatu rysuje się jakby odwrotne pytanie do zadanego przez pana profesora, tak? Czy w ogóle umowa o przystąpieniu przez Unię Europejską do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka będzie przez Polskę ratyfikowana w rozumieniu materialnym, bo nie formalnym. Jeżeli przyjąć, że w zakresie przystąpienia Unii do Europejskiej Konwencji Praw Człowieka podmiotem ratyfikującym, podmiotem wiążącym się będzie Unia Europejska, a więc akt ratyfikacyjny będzie, instrument ratyfikacyjny będzie składany przez prawdopodobnie przewodniczącego Rady, co oczywiście w dalszym ciągu wywołuje problemy z polską ustawą o umowach międzynarodowych, w jaki sposób upoważnić przewodniczącego Rady z punktu widzenia przepisów konstytucyjnych polskich do dokonania tej czynności. Ale Polska będzie ratyfikowała tę konwencję o przystąpieniu także z drugiej strony, jako państwo członkowskie Rady Europy. Tyle tylko, czy nie będzie wówczas związana zasadą lojalności wobec Unii, która wykorzystując swoje własne prerogatywy będzie ratyfikować w imieniu własnym konwencję w trybie, o którym była mowa przed chwilą. To tak, żeby tylko pokazać cały stopień skomplikowania procesu ratyfikacyjnego tej nieszablonowej umowy międzynarodowej.
Czy pan ambasador Wąsiewicz, bo w innej sprawie, czy może, a pan doktor Karski w innej sprawie?
W innej sprawie.
Zbierzmy. Dobrze, pan ambasador. Bardzo proszę.
Aha, czyli nie ma odpowiedzi od razu pani profesor?
Tak, nie, nie, zaraz zbieramy i odpowiadamy.
Dobra. To znaczy, jeżeli w takim razie, to też w tej samej sprawie. Oczywiście e, jest to bardzo skomplikowana sprawa i można ją jeszcze bardziej skomplikować. To znaczy, można powiedzieć tak, że czy, czy, czy w ogóle tutaj ze strony Unii Europejskiej nie powinna być deklaracja jednostronna, a z kolei państwa członkowskie Rady Europy, czyli i Unii Europejskiej, nie powinny traktować traktatu akcesyjnego jako specyficznego protokołu dodatkowego do, do, do konwencji. To jest również opcja. Wtedy na szczęście, oczywiście, gdyby to się udało w jakiś sposób przekonać kolegów najbliższych z Unii Europejskiej, z Komisji, wtedy być może nie byłoby tego problemu, który zapewne zaistnieje, tak jak sugeruje to słusznie i pan profesor Winczorek, i pan Igor Dziadek. Natomiast ja chciałbym jednak poruszyć kilka spraw takich bardzo ważnych. Dla pani magister to Nobla w ogóle trzeba, dlatego że pani bardzo dobrze skojarzyła problem akcesji Unii Europejskiej do konwencji z artykułem pierwszym. Bo to jest to, o czym właśnie mówimy, co się stanie za dwa lata, jak powiedzmy zakończą się, czyli Unia Europejska przystąpi do konwencji przystąpi e, oczywiście do tej części dotyczącej praw politycznych i społecznych. W związku z tym w dalszym ciągu w Karcie Praw Podstawowych zostaną te prawa z Karty Socjalnej. W jaki sposób będzie to związek z Europejskim Trybunałem Praw Człowieka miało? Ano poprzez właśnie artykuł pierwszy protokołu numer jeden. Wtedy wracamy z kolei do punktu wyjścia, a co znaczy protokół polsko-brytyjski i czy on będzie nas chronił w takiej sytuacji przeciwko e, skargom, które będą kierowane na tej zasadzie. Generalnie, pani profesor, uważam w dalszym ciągu, od samego początku, że rzeczywiście kilka lat temu, kiedy negocjowano, kiedy myślano o Karcie Praw Podstawowych, była zupełnie inna sytuacja polityczna. Ważyły się losy, czy w ogóle Europejski Trybunał Praw Człowieka utrzyma się ze swoim systemem strasburskim, czy też zostanie pociągnięty decyzjami rosyjskimi dotyczącymi na przykład protokołu czternastego w dół, w niebyt. W związku z tym wydaje się, że oczywiście darwinowsko pomyślano, że no, trzeba coś z tym zrobić, trzeba mieć jakieś opcje. Wyrosły te ramiona, czyli z jednej strony ramię Karta Praw Podstawowych, z drugiej strony możliwość akcesji Unii Europejskiej do konwencji. I w tej chwili mamy ewolucję, czyli sytuacja się zmieniła. Coś, co być może jest już w tej chwili niepotrzebne, choć dwa lata temu jak najbardziej było słuszne co do punktu wyjścia, że, że rzeczywiście na wszelki wypadek zróbmy ewentualnie tą ochronę na gruncie Karty Praw Podstawowych. To dzisiaj po prostu powinno, tak jak stare drzewo ewolucyjnie, prawda, wypaść. Oczywiście pod jednym warunkiem, że zakończy się ten proces akcesji Unii Europejskiej do dwóch instrumentów podstawowych, czyli właśnie do, do Konwencji Europejskiej, do Karty Społecznej. I tu już zaczynam mieć wątpliwości i cały czas dlatego nie mówię, że koniecznie to musi już natychmiast Karta Praw Podstawowych zniknąć z naszego punktu widzenia, dlatego że mam duże wątpliwości, w jaki sposób Polska będzie gotowa przeprowadzić negocjacje w odniesieniu do zrewidowanej karty, jeżeli negocjacje będą dotyczyły zrewidowanej karty. My nie jesteśmy w ogóle przygotowani do tego tematu. Po prostu, zarówno finansowo, koncepcyjnie, jak i no, z punktu widzenia innych jeszcze możliwych działań. E, tak jak pan Balcerzak mówi, to są ciekawe czasy, dlatego że w ciągu najbliższych trzech czterech lat będzie się decydowało to, o czym marzy z kolei pan e, doktor Bodnar, czyli e, o tym, żeby rzeczywiście w Europie zapewnić na możliwie najwyższym poziomie przestrzeganie praw człowieka. Ale jak to nastąpi, na dzień dzisiejszy nie wiemy. Jest kilka dróg. Wybierzmy najlepsze. E, I jeszcze jedno, standardy. Pani profesor, Standardy te są rzeczywiście budowane na podstawie na przykład orzecznictwa, czyli innymi słowy w ramach jakiegoś chronionego prawa jest, powstaje standard. W Strasburgu ten standard jest budowany na podstawie tego, co można w najlepszym kraju i w najgorszym kraju, gdzieś pomiędzy, w medianie. Oczywiście w tym momencie standard, który jest oczekiwany przez Unię Europejską, jest z natury rzeczy wyższy. Ale właśnie dlatego akurat w traktacie lizbońskim jest ten, ten przedziwny oczywiście przepis, do, który dotyczy kwestii właśnie interpretacji karty zgodnie z, z konwencją.